Premiera pierwszej fizycznej książki Stalowego Szoku ma miejsce dzisiaj. Dieta na budżecie dwa zero to sposoby na tanią, ale bezwzględnie skuteczną dietę. Zawiera przepisy na smaczne, różnorodne posiłki, które dają nie tylko mięśnie, ale także zdrowie. Drugie wydanie posiada nowe, oryginalne przepisy, dodatkowe rozdziały oraz odświeżoną szatę graficzną. Kolejna doskonała wiadomość jest taka, że do niedzieli możesz ją zdobyć zupełnie za darmo. Do każdego stalowego planu treningowego bądź dietetycznego daję ją bowiem w gratisie. Doskonała szansa na prawdziwą zmianę sylwetce zaczęła się teraz. Aby ją wykorzystać, skorzystaj z linku w opisie. Warto się pospieszyć, ponieważ pierwsze egzemplarze pojadą do Was ze stalowym podpisem. A tymczasem lecimy z materiałem. Gdybym do tytułu dzisiejszego materiału dodał frazę w twojej okolicy albo sprawdź jak, to wielu z Was mogłoby odnieść wrażenie, że zapomniało usunąć historii przeglądania, bo jeszcze niedawno teza o rekompozycji traktowana była jak farmazony. Mit ten był o tyle szkodliwy, że wpłynął na długotrwałe propagowanie świniomasy. I jeszcze gwoli ścisłości, rekompozycja to takie podejście treningowo-dietetyczne, w którym jednocześnie rozbudowujesz mięśnie i spalasz tłuszcz, lub chociaż nie zwiększasz drastycznie jego ilości. Pozwala ci ono na mniej spektakularne, acz stałe przyrosty formy. Dziś wiemy już, że to konieczność rotowania między okresem masowym a redukcją jest mitem i choć w pewnych przypadkach ma sens, to wszyscy prezentujemy nieco inne preferencje i możliwości. Jedna i druga droga ma swoje plusy i minusy. Obydwie cechują się udowodnioną w literaturze skutecznością. Oczywiście o ile zadbamy o optymalne dla nich warunki. W dzisiejszym materiale najpierw porównamy sobie obydwa podejścia oraz przyjrzymy się ich ograniczeniom. Porozmawiamy też o tym, które grupy ćwiczących będą czerpać najwięcej korzyści z poszczególnych wyborów, a następnie wymienię czynniki stojące za efektywną rekompozycją. Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Zjawisko zachodzenia rekompozycji zostało wielokrotnie potwierdzone naukowo. Pokutujący do niedawna mit, że aby rozbudowywać masę mięśniową potrzebujesz nadwyżki kalorycznej, nie bierze pod uwagę tego, że tkanka mięśniowa i tłuszczowa są osobnymi układami. Procesy kataboliczne w jednej nie muszą iść w parze z katabolizmem drugiej. Co więcej, nie jest to ograniczone jedynie do osób niedoświadczonych. Nawet najbardziej zaawansowani sportowcy są w stanie jednocześnie rozbudowywać masę mięśniową, palić tłuszcz, a jeszcze do tego sporo biegać. Dlatego ciekawym przykładem było badanie na najlepszych rugbystach świata. Prezentują oni często elitarne sylwetki, cechując się przy tym równie elitarną sprawnością. Dzięki trwającemu jedenaście tygodni okresowi, w którym zastosowano trening wysokoobjętościowy oraz zwiększono podaż białka, średni przyrost w beztłuszczowej masie ciała w grupie topowych rugbystów Wyniósł plus jeden i jedna dziesiąta kilograma przy jednoczesnym spadku dwóch i dwóch dziesiątych kilograma masy tkanki tłuszczowej. Co więcej, rekompozycja może zajść nawet dzięki zastosowaniu samych zmian w diecie. Dlatego dzisiejszy materiał warto zacząć od obalenia najbardziej szkodliwego mitu świniomasy. Popularność tego podejścia zawdzięczamy głównie szalonym latom dziewięćdziesiątym. Wcześniej stosowano rzecz jasna podejście masowo-redukcyjne, jednak to dopiero za czasów Lee Priesta uwierzyliśmy, że na masie należy zamienić się w tucznika. W latach dziewięćdziesiątych pod względem gabarytów kulturyści stawali się rekordowo wielcy, a dzięki rosnącemu zainteresowaniu medialnemu również coraz bardziej dostępni dla szerszej publiki. Przemysł fitness zaczynał się wówczas gwałtownie rozwijać. W U S A powstawały pierwsze gigantyczne sieci siłowni, których reklamy można było oglądać niemal na każdym kroku. Zasięgom nowej branży sprzyjały przeróżne skandale związane ze sterydami. W teorii nie stawiało to fitnessu w pozytywnym świetle. Natomiast nagle, choć społeczeństwo ogólnie zaczęło nienawidzić dopingu, to wszyscy nagle zapragnęli być wielcy jak masowe potwory z konkursów mister Olympia. I ten nowy narybek naturalnie wzorował się na topowych zawodnikach. Ci drudzy testowali natomiast na sobie wiele nowych metod. I przy nowych w branży środkach oraz niespotykanych wcześniej dawkach, przy większej ilości pożywienia potrafili budować rekordowe jak dotąd ilości masy. Amatorzy mieli do dyspozycji coraz to droższe, ale też zdobywające popularność suplementy, na które panował boom. I tak niesamowicie popularne jeszcze do niedawna odżywki typu Gainer, reklamowane przez gwiazdy kulturystyki lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, stały się światowym standardem w walce o formę. A jeszcze lepiej, jeżeli piło się je w formie gęstych i obrzydliwych szejków z surowymi jajami i płatkami owsianymi. Faceci rośli, ale w nieświadomości, że wraz z rosnącą masą mięśniową podlewają się smalcem. W Europie Wschodniej był to natomiast barwny okres. Wysoki poziom ogólnej masy był wówczas nobilitujący społecznie i świadczył o wysokim statusie wielkiego chłopa. A im więcej uciekało przed nim chamów, tym większy zyskiwał powodzenie na rynku matrymonialnym. Dopiero później zaczęto propagować prezerwatywy i depilację okolic bikini. Ale wracając do meritum, od tamtego czasu wielu naukowców ośmieliło się zakwestionować nieomylność wielkich chłopów, gdy tylko ci znajdowali się poza ich zasięgiem. By ich oszukać, chude szczury posługiwały się w badaniach głównie językiem angielskim. I większość publikacji faktycznie wydaje się faworyzować podejście masowe. Niektóre badania, w których wykazywano wyższość rekompozycyjnego, a nawet ich metaanalizy, często dysponują pewnymi ograniczeniami w metodologii, o czym opowiem za chwilę. Najpierw jednak ograniczenia zrobienia typowej masy, a tym pierwszym, jednocześnie kardynalnym, jest oczywiste podlewanie się. Nawet w przypadku osób całkowicie świeżych w kontekście treningu siłowego, ale też aktywnych w innych dyscyplinach wytrzymałościowych, czyli de facto początkujących idealnych.
którzy cechują się świetną wrażliwością insulinową tkanek oraz sporymi ilościami A T P w tkance mięśniowej, która pozwala im sprawnie metabolizować powstający kwas mlekowy. W reżimie dwunastotygodniowym zastosowana nadwyżka kaloryczna w wysokości sześciuset kalorii przełożyła się jedynie na marginalnie lepsze efekty w postaci zysku w masie mięśniowej, przy jednocześnie aż trzykrotnie szybszym tempie łapania sadła. Domyślnie zyskany fat należałoby w końcu spalić. I niestety nie ma redukcji, która potrafiłaby oszczędzić jej całość. Zawsze musimy się liczyć z pewnymi spadkami w ilości mięśni, tym większymi, im mocniej postanowimy się dociąć. W redukcji przeszkadza również ilość sadła z punktu startowego, bo im dłużej będziemy ją ciągnąć, tym bardziej nasz organizm będzie się starał do tego adaptować, krzyżując nam plany. Dłuższa redukcja nigdy nie jest przyjemna, a na jej końcu może okazać się, że masy mięśniowej zostało nam w najlepszym wypadku tyle, ile mielibyśmy bez napychania się żarciem. Przy czym ryzykujesz oczywiście jeszcze gorszy wynik, o co nie trudno, jeżeli zgubisz po drodze dyscyplinę. Aby uniknąć nadinterpretacji, należy w tym momencie jasno zaznaczyć, że robienie typowej masy również może mieć sens. Większa masa na pewno przełoży się na więcej siły, szczególnie w wyciskaniach. Kiedy zależy nam na możliwie największej ilości siły i masy w najkrótszym czasie, to wówczas podejście z większą nadwyżką kaloryczną będzie skuteczniejsze. Bezsensowne natomiast będzie stosowanie nadwyżek większych niż wspomniane pięćset do sześciuset kalorii lub dziesięć do dwudziestu procent. Zaawansowani ćwiczący powinni być szczególnie ostrożni w kwestii nadwyżek, bo jeżeli jesteś naturalny, to twoje mięśnie najzwyczajniej w świecie tego nie przerobią. Abstrahując od tego, że w pewnych przypadkach nadwyżka kaloryczna może być ci w ogóle niepotrzebna. Nie dotyczy to akurat osób zaawansowanych. Choć w ujęciu ogólnym niestety dalej pokutuje mit, że nie da się budować masy bez nadwyżki kalorycznej. I już tłumaczę, dlaczego jest to bzdura. Otóż hipertrofia mięśni jest mechanizmem adaptacji. Gdy dostarczamy ciału bodźców w postaci treningu siłowego, to syntetyzowana z białek masa mięśniowa ma umożliwić nam sprawniejsze radzenie sobie w takim środowisku. Jest to mechanizm, którego wystąpienie, podkreślam jeszcze raz, samo wystąpienie, to nie licząc patologii jest w gruncie rzeczy niezależne od diety. W takim rozumieniu, że ciało i tak będzie starało się do tego doprowadzić. Możemy je w tym natomiast istotnie wspomóc i na tym właśnie opiera się wiele sportów siłowych i kulturystyka. Przypomnijmy też sobie, jaka jest główna funkcja tkanki tłuszczowej. No właśnie, zapasy energii, które organizm wykorzystuje w takich momentach, kiedy przykładowo musi przetrwać bez jedzenia, bądź też się do czegoś zaadaptować. Jeżeli nie będzie mieć do dyspozycji twojej pełnej kichy, to energię potrzebną do adaptacji pozyska z procesu lipolizy. Nie jest to mityczne zamienianie tłuszczu w mięśnie.
Są to po prostu inne od siebie układy. Proces kataboliczny tkanki tłuszczowej nie musi oznaczać katabolizmu mięśni. Policzmy natomiast, jak może to wyglądać przykładowo i w przybliżeniu. Na kilogram tkanki tłuszczowej przypada około siedem tysięcy siedemset kilokalorii. W jej składzie znajdują się głównie adipocyty, trochę tkanki łącznej i wody. Tkanka mięśniowa zbudowana jest z białek i nieco większej ilości wody. Stąd jej kilogram ma około tysiąc osiemset kilokalorii. Załóżmy, że osoba początkująca w ciągu dwóch miesięcy zbuduje dwa kilo masy mięśniowej i straci kilogram tkanki tłuszczowej. Zyska zatem trzy tysiące sześćset kilokalorii z masy mięśni, a straci siedem tysięcy siedemset. Gdy od trzech tysięcy sześciuset odejmiemy siedem tysięcy siedemset, przełoży się to na bilans cztery tysiące sto kilokalorii w deficycie, czyli niecałych siedemdziesięciu na minusie dziennie. A jest to przykład z tych bardziej lightowych. Potwierdzono też, że masę mięśniową można rozbudować w bardziej niesprzyjającym środowisku. W tym konkretnym badaniu zastosowano ekstremalnie niską kaloryczność, którą było obcięcie czterdzieści procent kalorii w stosunku do zapotrzebowania. Utworzono dwie grupy z niską i wysoką podażą białka. Próg wysoki oscylował na poziomie dwóch i czterech dziesiątych grama na kilogram masy ciała. W tym okresie badani trenowali sześć razy w tygodniu, łącząc plan typu F B W z treningiem na wysokiej intensywności, z planem na niskiej intensywności, ale bez przerw oraz z planem H I I T. Średnio uczestnikom udało się zrzucić aż pięć kilo z wagi, natomiast ich kompozycja ciała poprawiła się o dodatkowy kilogram masy mięśniowej. Czyli jak widać, budowanie masy mięśniowej w deficycie jest możliwe. Konieczne są natomiast odpowiednie warunki. Jeśli te nie będą zapewnione, skończy się efektem odwrotnym. Podałem tu przykład bardzo przerysowany. Natomiast w ujęciu już jak najbardziej praktycznym, przy odpowiednio niskim deficycie kalorycznym możemy stworzyć mięśniom całkiem przyzwoite warunki do rozwoju. W jednej z większych metaanaliz poświęconych rekompozycji zauważono, że ewentualne zyski w ilości masy mięśniowej wyraźnie hamują przy deficycie większym niż trzysta kilokalorii dziennie. Natomiast na poziomie typowej redukcji, czyli przy minus pięciuset kalorii i niżej, masa mięśniowa zaczyna spadać. W metaanalizie sprawdzano pięćdziesiąt dziewięć różnych badań, przy czym w części dotyczyły one osób zaawansowanych, a w części początkujących. Możemy natomiast założyć, że podczas deficytu tym więcej zbudujemy mięśni, im niższy jest nasz staż. Wyraźne zyskiwanie na obwodach podczas deficytu możliwe będzie mniej więcej do dwóch lat stażu. Ale też nie u wszystkich, ponieważ tym więcej możemy zbudować mięśni podczas redukcji, im więcej tkanki tłuszczowej mamy na samym jej początku.
Jeżeli początkujący startuje z przykładowo osiemnastoma procentami tkanki tłuszczowej, to nie ma opcji, aby zyskiwał masę cały czas wycinając. W początkowych fazach rzeczywiście nadmiarowe zapasy smalcu zastępują potrzebę sięgania po dodatkowe kalorie, choć tak jak mówiłem, tylko do pewnego momentu. Następnie organizm zacznie włączać wszystkie znane mu mechanizmy, by ograniczyć twoje wyniki. W drugą stronę, ponieważ tkanka mięśniowa sama w sobie jest bardzo aktywna metabolicznie, to nawet przy lekkiej nadwyżce kalorycznej niektóre osoby również będą w stanie tracić tłuszcz. Ciężko podać tu konkretne liczby, można natomiast założyć, że im jest się większym, na tym więcej możemy sobie pozwolić. I liczba osób mogących czerpać korzyści z tego podejścia nie ogranicza się już głównie do początkujących. Uważam natomiast, że dla nich konkretnie, a zwłaszcza u osób o budowie skinny fat, jest to najlepsza z dostępnych metod. Ustępuje miejsca podejściu redukcyjnemu, jeżeli początkujący ma nadwagę, lub lekko masowemu, jeżeli mowa o niedowadze. Osoba na średnim poziomie zaawansowania z powodzeniem może celować w rekompozycję i tym samym w sposób kontrolowany, stały i zdrowy powoli osiągać szczyty swojej formy. Można to również świetnie wykorzystać, ponieważ stopień odniesienia będzie stały, można wówczas stosować rotację makro bądź kaloryką tylko po to, by lepiej poznawać reakcję swojego ciała. Taka samoświadomość jest na wagę złota, gdy robimy pierwszą mocną redukcję lub też przygotowujemy się do rekordów. Tym więcej polecam rotacji, im lepiej z formą. Osoby doświadczone również mogą stosować rekompozycję, ale tutaj już z pewnym ale, bo im dłuższy jest nasz staż, tym mniejszy margines na błędy. Po paru latach ewentualne przyrosty można by ująć na wykresie z parabolą. Możemy okresowo notować lepsze wyniki, ale jedynie kiedy jesteśmy w stanie pozwolić sobie na dobrze dopiętą dietę oraz trening z zachowaną planowaną progresją. Następnie przychodzą okresy, kiedy jedynie utrzymujemy pewien poziom lub też zjeżdżamy z formą. Ogólna zasada jest taka. Jeżeli jesteś naturalem, masz już kilkuletni staż i dążysz do rekordów, rozwinięcia jakichś cech lub też chcesz zrobić życiówkę, to na tym etapie rekompozycja się nie sprawdzi. Ostatecznie rekompozycja tym bardziej nie jest dla Ciebie, jeżeli jesteś osobą z bardzo dużym stażem treningowym. Twoja dieta i trening cały czas dopięte są na ostatni guzik, a Twój trening zawsze ma jakieś konkretne cele, które wypełniasz sumiennie i przewidujesz ze znacznym wyprzedzeniem. A wszyscy pozostali, jeśli chcą czerpać korzyści w podejściu rekompozycyjnym i uczynić je możliwie skuteczniejszym, muszą zadbać o niektóre sprawy. Bo rekompozycja, choć nie jest tak wymagająca jak redukcja na wyższym poziomie, to nie toleruje tylu błędów, co bycie na masie.
Kiedy twoje ciało ma pod dostatkiem wszystkich makro i mikroskładników, jego praca staje się wydajniejsza. Masz silną odporność, szybko regenerujesz się w przypadku wystąpienia czynników stresowych. Jeżeli jedynym będzie trening siłowy, to pozyskiwane z pożywienia aminokwasy będą używane do odbudowy uszkodzonych włókien mięśniowych. I nawet tak niskie spożycie białka jak okolice jeden i sześć dziesiątych grama na kilogram masy ciała zaowocuje pewną hipertrofią. Kiedy suma dostarczanej energii wystarcza organizmowi w ilości dosłownie na styk, mając przy tym do utrzymania sporej ilości bardzo aktywnej metabolicznie tkanki mięśniowej, zapotrzebowanie na białko wzrośnie. I aby nie notować spadków, zaleca się przyjmować minimum dwa i dwie dziesiąte grama białka na kilogram masy ciała. Warto już zadbać o posiłki większe objętościowo z lepszej jakości składnikami. Chodzi o to, by unikać uczucia głodu, które to może doprowadzić do podjadania i zwiększenia dziennej kaloryczności. O ile w sporadycznym ujęciu nie będzie to problemem, to bez kontroli łatwo jest uczynić z rekompozycji typową masę. Jak już wspomniałem wcześniej, rekompozycja może też zajść przy nadwyżce kalorycznej, jeżeli podaż białka jest odpowiednio wysoka. W tym konkretnym badaniu utrzymywano ją na poziomie trzech i czterech dziesiątych grama na kilogram masy ciała. Jest to oczywiście ilość niemal niemożliwa do zaimplementowania na dłużej. Sądząc też po obranej metodologii ćwiczeń, wbrew opisowi nie były to osoby, które my określilibyśmy mianem wytrenowanych. Podkreśla to jednak istotną rolę podaży białka w procesie rekompozycji. Pokazuje też, że zero kaloryczne nie jest koniecznym warunkiem, by kompozycja ciała ulegała zmianie. Możliwe jest również w lekkich widełkach, zarówno na plus, jak i na minus. W tym procesie liczy się dbałość o zdrowie, bo im lepiej o siebie zadbamy, tym lepsze będą efekty. Wiem, że brzmi to banalnie i można by to powiedzieć o wszystkim. Natomiast kiedy nie budujemy mięśni dodatkowymi kaloriami, robimy to za pomocą szczegółów, gdzie większość z nas wykazuje jednak pewne braki. Dlatego nie można przy tym pominąć równowagi elektrolitowej. To dzięki elektrolitom dochodzi do skurczu mięśni. Zatem jakość wysiłku jest ściśle związana z nawodnieniem. I dzięki temu podczas treningu efektywniej wykorzystasz zapasy energii, które na zerze kalorycznym będą w oczywisty sposób mniejsze niż podczas zwykłej masy. Innym zaniedbywanym aspektem codziennej rutyny jest higiena snu. Jego brak odbije się na motywacji i nastroju, co pośrednio wpłynie na Twoje osiągi. W skrajnych przypadkach może nawet odebrać Ci pasję do treningów. Natomiast mówiąc bardziej przyziemnie, wpływ ilości snu na hipertrofię wielokrotnie był tematem badań. W jednym z nich wykazano, że osoby sypiające pięć i pół godziny dziennie miały aż o sześćdziesiąt procent gorsze przyrosty niż osoby śpiące po osiem i pół godziny. Zadbałbym też o odporność. Na masie nie przeziębiamy się tak łatwo jak na redukcji. Podczas rekompozycji jest to nieco wyśrodkowane. Natomiast zwłaszcza sezonowo warto podejść do tematu suplementów, jakbyśmy byli właśnie na redukcji. Dlatego suplementację witaminą C oraz witaminami D i K uważam za bardzo wskazaną.
Witamina C jest przy okazji bardzo skutecznym antyoksydantem. Ciężko ją przedawkować, a objawy zatrucia są najwyżej śmierdzące. Choć tu mogę się o tyle pochwalić, że od dawna nie sięgałem już po witaminę C w formie suplementu. Moja dieta jest w nią bardzo bogata, zwłaszcza w okresie od jesieni do wczesnej wiosny. Na chwilę obecną niemal codziennie jem swoje własne kiszonki. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w nowej diecie na budżecie, gdzie dzielę się tym, w jakim kierunku skłania się obecnie moja dieta. Ogólny jej zamysł już chyba na zawsze pozostanie ten sam, choć w ostatnim roku podniosłem jakość swojego życia kilkoma zmianami. Poza tym temat suplementacji nie różni się od innych metod, nie istnieją bowiem konkretne suplementy pod rekompozycję. Postępujemy w tym temacie zgodnie z preferencjami i zasobnością portfela. Ostatni element determinujący skuteczność rekompozycji to oczywiście odpowiedni trening siłowy. Objętość i intensywność musi być optymalna dla stażu i danej formy. Na ten temat wypuściłem natomiast całą masę materiałów, także jeżeli jesteś ich ciekawy, zapraszam do historii moich filmów. Podczas rekompozycji pojawia się jednak mały problem, ponieważ w tym przypadku waga nie mówi nam wszystkiego, jak również ewentualne zmiany w niej są znacznie wolniejsze. By być pewnym, że zachodzi, warto jest sprawdzać poziom swojej tkanki tłuszczowej. Masz od tego lustro, możesz używać fałdomierza, ale nawet metra krawieckiego, ponieważ w zamyśle tkanka tłuszczowa ma się przynajmniej nie powiększać, tak samo nie powinien obwód twojego pasa. Natomiast zwłaszcza w górnych partiach ubrania powinny stawać się coraz bardziej opięte. Podsumowując materiał, rekompozycja jest potwierdzonym sposobem na budowanie sylwetki. By zaszła, powinieneś trzymać dietę w okolicach zera kalorycznego. Poniżej minus trzystu kilokalorii dziennie potencjalne zyski w masie mięśniowej wyraźnie hamują, natomiast nawet na lekko dodatnim bilansie możemy tracić tkankę tłuszczową. I dla większości obstawiałbym tu maksymalnie plus dwieście kilokalorii. Należy to połączyć z wysoką podażą białka, treningiem siłowym i jakościową higieną życia. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.